Sezon rozpoczął się dla polskiego kolarstwa bardzo dobrze. Jeżeli o mnie chodzi, to, to wiosenne wyścigi jak co roku dobre, natomiast od wyścigu pokoju, czyli wygrane etapy, wygrany cały wyścig, wyścig wygrany po raz trzeci. To był powód, żeby myśleć o całym sezonie, że będzie dobry.
Właściwie można by powiedzieć o roku siedemdziesiątym trzecim. Gdyby nie fakt, że piątego stycznia podczas jazdy samochodowej na kolegę z Grupa Zakopanego zginął niestety Henryk Łaska. I nie było go już z nami podczas pamiętnych mistrzostw świata właśnie w gościnnej Barcelonie.
Stajemy na Mistrzostwach Świata, jazda drużynowa.
Polska jest o krok od, y, prawda, złotego medalu, walcząc jeszcze ze Związkiem Radzieckim, który jest w tej chwili na trasie. Upał niesamowity, dochodzi właściwie do trzydziestu ośmiu, trzydziestu dziewięciu stopni. To jest tutaj aż nie do wytrzymania. Na pierwszym miejscu w dalszym ciągu Polska.
Przyjeżdżamy na metę finiszując, jakbyśmy się ścigali między sobą. Ostatnie trzydzieści kilometrów to po prostu jechaliśmy tak, jakbyśmy jechali i nie było obciążenia.
A teraz już, proszę Państwa, wiadomo, tak, to już Polska na pierwszym miejscu. Złoty medal, pierwszy tytuł Mistrzów Świata w kolarstwie szosowym.
Kiedy zdobyliśmy Mistrzostwo Świata, rozwiesiłem e, sznurek. Mówię do chłopaków, to co, wieszamy te nasze koszulki. No i jakoś tak po, powiesiłem, może troszeczkę, nie wiem, czy, czy tak miało być, czy ktoś mnie pokierował, że dwie koszulki, medale i dwie koszulki. W pewnym momencie tak spojrzałem i luka jest. Więc tą boczną koszulkę wziąłem i tak przymierzyłem na środek. Ja mówię, Ryszard, dwa dni zostało, przecież ty musisz przywieźć tą koszulkę, bo przecież tu zawiesimy tak, jak jest. I zostawiłem tą z powrotem tą zewnętrzną, a tu nie ruszałem tej luki. Tak ta luka została.
Te wszystkie moje sukcesy w siedemdziesiątym trzecim roku dawały mi prawo bycia liderem. I cała drużyna wie o tym, że wszystkie akcje, cała praca ma być po to, żebym był w tym momencie najlepszym do ataku na tytuł, o tytuł Mistrza Świata.